Kiedy widzimy w powietrzu pojedynczą maszynę, oko od razu mknie w jej stronę. Ale co by było, gdybyście nagle Państwo zobaczyli w powietrzu, w tym takim niewielkim obszarze nieba, siedemdziesiąt osiem rasowych myśliwców? dwudziestego piątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Lotnisko mieleckie, lotnisko polowe pod Dębicą, życie na zapleczu frontu wschodniego w krainie rządzonej przez Hermann Göring-Werke i niemieckiej Luftwaffe toczy się normalnym wojennym rytmem. I wtedy stało się właśnie to coś. Kilka dni wcześniej z baz w południowych Włoszech, w rejonie Foggi, wystartowała łącznie duża grupa samolotów myśliwskich piętnastej Armii Powietrznej Stanów Zjednoczonych. dwudziestego piątego lipca z lotnisk położonych na terenie Związku Sowieckiego, na terenie obecnej Republiki Ukrainy, pod Pirjatyniem, Mirogrodem oraz Połtawą, wystartowało w stronę linii frontu trzydzieści dziewięć myśliwców typu P pięćdziesiąt jeden Mustang i trzydzieści dziewięć myśliwców typu P trzydzieści osiem Lightning. Cel był prosty. To lotnisko, cały rejon Mielca. Ten dzień to było coś niebywałego. Na niebie był potworny tłok. Jeżeli chodzi o zniszczenia dokonane w okolicy, trudno je ująć prostymi słowy, gdyż popatrzmy na to od strony akustycznej. Każdy samolot myśliwski typu P pięćdziesiąt jeden Mustang miał silnik o mocy ponad tysiąc sześćset koni mechanicznych. Proszę to przemnożyć razy trzydzieści dziewięć myśliwców. Każdy P trzydzieści osiem Lightning miał dwa silniki, każdy powyżej tysiąca czterystu koni mechanicznych. Proszę z tego zrobić rachunek, a na końcu dodać jeszcze jedną rzecz. Popularny Mustang miał jako uzbrojenie sześć karabinów maszynowych kaliber dwanaście i siedem dziesiątych milimetra. I tu znowu matematyka w natarciu, razy trzydzieści dziewięć myśliwców. I każdy P trzydzieści osiem Lightning dwukadłubowy posiadał jako uzbrojenie cztery najcięższe karabiny maszynowe kaliber dwanaście i siedem milimetra. Potęga ognia, niebywała potęga ognia. I kiedy w tym spokojnym kawałku mieleckiej ziemi odtworzylibyśmy to wydarzenie z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, tak jak jastrzębie spadły formalnie w rejon Kórnika.
Atakowano wszystko, co było możliwe. Na ziemi, w powietrzu, a jeden z mieszkańców Mielca onegdaj wspomniał mi, że od kopki do kopki, kiedy niemiecki samolot uciekał tuż nad ziemią, leciał za nim Amerykanin, bo białą gwiazdę było widać, z charakterystycznym podwójnym ogonem. Myśliwce P pięćdziesiąt jeden Mustang nazywane były inaczej jako Cadillac Niebios. Myśliwce P trzydzieści osiem Lightning przezywane były jako Die Schwarze Gabel, czyli czarny widelec, bądź diabeł z podwójnym usterzeniem. Dlaczego w ramach operacji Frantic trzy zaatakowano między innymi to lotnisko? Czy jest związek z operacją Most trzy przeprowadzoną w tym samym czasie przez brytyjskie lotnictwo na wysokości lądowiska Armii Krajowej o kryptonimie Motyl pod Tarnowem? Poszukiwania dokumentów to jest ta część warsztatu historyka, która jest najpiękniejsza. Być może, że kiedyś one przemówią, ale patrząc na ten lądujący samolot dwa tysiące piętnastego roku, proszę spróbować sobie wyobrazić, że za nim nadciąga cztery bądź pięć amerykańskich myśliwców, uznając, że to jest naturalnie maszyna niemiecka, a potem mamy jeden wielki wybuch na ziemi. Wymiatanie w ramach operacji Frantic trzy. Straszne chwile niemieckiej Luftwaffe, niemieckiego transportu drogowego, kolejowego, jednostek Wehrmachtu w rejonie Mielec, Dębica, Tarnów, Ropczyce. Ktoś kiedyś powiedział, że z nieba spadła lawina ognia i nie ma w tym żadnej przesady. Zaiste po odlocie tychżeż maszyn, bo nie zestrzelono żadnej, ten cały teren, gdzie teraz jest tak cicho, pięknie, cudownie, wręcz można powiedzieć letniskowo, płonął i był zasłany dymem. To był dwudziestego piątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Operacja Frantic trzy. Stąd wiedzie również nazwa do tytułu programu. P pięćdziesiąt jeden Mustang, Cadillac Niebios, a Czarny Widelec to popularne Lightningi.